Jacket TUSA Voyager zaprojektowany i wyprodukowany dla nurków, którzy dużo podróżują samolotem, ze względu na to, że jest bardzo lekki, wagi zaczynają się już od dwa i pół kilograma. Mimo swojej niskiej wagi, jacket posiada wszystko, co jest nam potrzebne do nurkowania. Inflator, dwie kieszenie balastowe, dwie kieszenie akcesoryjne, regulowane pasy. Jacket posiada również plastikowe d-ringi, do których możemy przyczepić na przykład latarkę, aparat fotograficzny czy oktopus. Jacket wyposażony jest w bardzo wygodne i funkcjonalne regulacje, chociażby pas piersiowy, regulacja pasa piersiowego, dwa pasy naramienne, które możemy popuścić lub ściągnąć i pas brzuszny, który również posiada bardzo duży zakres regulacji. Jacket wyposażony jest w dwie kieszenie balastowe, które możemy łatwo zrzucić. Kieszenie zapinane na rzepy. Kieszenie te są bardzo pojemne. Do każdej z kieszeni możemy włożyć spokojnie około cztery do czterech i pół kilograma balastu. Tutaj wkładamy nerkę trzy przecinek dwa i jeszcze damy, mamy bardzo dużo miejsca. W efekcie myślę, że jesteśmy w stanie zmieścić około ośmiu do dziewięciu kilogramów balastu. Jacket wyposażony jest w inflator, inflator Tusy z pomarańczowym guzikiem dodawczym oraz guzikiem spustowym. Oczywiście w wersji z cięgnem, czyli można zrzucać powietrze poprzez pociągnięcie. Z tyłu jacketu znajdziemy drugą spłuczkę, czyli mamy dwa urządzenia do spuszczania powietrza. Znany bardzo dobrze, wygodny i trwały pas, yy, z klamrą do mocowania butli z Tusy. Dodatkowy pas zabezpieczający, zwiększający znacząco stabilność butli wraz z plastikowym łożem i pasek przytrzymujący butlę za zawór. Jacket jest wykonany bardzo funkcjonalnie i bardzo trwale. Dodatkowo wyposażony jest w niezwykle miękką wyściółkę, która powoduje, że nawet noszenie go z ciężką butlą jest wygodne i miękkie wykończenia pasów naramiennych. Także przy noszeniu ciężkiej butli nie wrzynają się nam pasy w ramiona. Z powodzeniem mogę ten jacket polecić wszystkim osobom, które wybierają się w podróż, ze względu na to, że jest to jacket lekki. Jest to jacket, który po opróżnieniu z powietrza można złożyć do bardzo małych rozmiarów i schować do walizki.